Pokażemy Wam, jak położyć panel typu Classen formy Joy. Trzeba panel położyć pod kątem dziewięćdziesięciu stopni, wepchnąć w szczelinę w drugim panelu. Zróbcie to tak, żeby do drugiego panela nie zostało Wam miejsca. To jest bardzo ważne. Delikatnymi ruchami dociskamy, żeby nie było szpary pomiędzy, pomiędzy panelami i powolutku, delikatnie w dół, ruchami w górę, w dół, bardzo malutkimi, dociskamy w dół. A później mimowoli, może ktoś ręką, młotkiem dociskać. Ale jak zostaje Wam szczelina z tej strony, bo źle docisnęliście, bierzecie młotek i uderzacie przez listewkę w bok. Widzicie, brak szczeliny. Tutaj też jest szczelina i uderzamy. I już nie ma. I jest położone. No i to koniec. Róbcie tak cały czas, w końcu ułożycie podłogę.